No i jetkę mi wzięło, pojebało. Nie mam, bo ona se skacze, ona z jakimś kurwa prosem.
I jeden zabity.
Kurwa! No do kapsel zapraszam już na Valoranta, nie?
Jaki kapsel?
No.
Ja Jezu, nie kapsel, <laughs> bitek. Jebie mi się, tak? Nigdy was nie mogę zapamiętać. Tak jak ty mnie mylisz, kurwa, z Kazarim.
No ja ciebie raz wtedy tylko
A ja ciebie mylę regularnie i chuj ci w dupę, no.
<laughs> No i sigma.
Kurwa! 102.
What's up? Ja.
Au!
Oni wiedzą wszystko.
Lotką dostał.
Kurwa! Się wyciąga ta broń godzinę.
Nie, oni nie poszli B. Ja jeszcze nie słyszę jak ona tupta.
<laughs>
<laughs> Dobrze było, dobrze było.
Dobra. Wypierdałem z tej gry, nie? Chciałem w ogóle, ja chciałem pyskować, a mi to strzelało. Nie wiem, czy laga nie dostałem, kurwa.
Ekipa w Enemy ćwiczy, kurwa, na ranked w Goldzie, rozumiecie? Koledzy zebrali, kurwa, Avengersów Valoranta i napierdalają w niedzielę o 12, kurwa, sparingi na tym, na Swifcie.
No przez ścianę mi wykurwił śmieć.
Prawo, po lewo.
No ja dostałem, kurwa, jak wychyliłeś. Oślepiłeś ją, ja dostałem, czaisz to, kurwa?
Czy on tak Kto włącza i wyłącza live'a, kiedy już chce...
Włącza i wyłącza, włącza i wyłącza, włącza i wyłącza, włącza i wyłącza. Czemu powiedzieć włącza i wyłącza, kurwa, debilu?
Bo nie wiedziałem, które jest poprawne, więc postanowiłem, że przynajmniej raz powiem. Dobrze.
A jakbyś powiedział wyłącza, to uważasz, że to było poprawne?
Nie.
Oni grają duo.
Bo są solami.
Uuu, yeah. Ktoś tu przysigmował.
Ale to nie tak, że my gramy kurwa trio?
No, a ktoś się pytał ciebie o zdanie?
Dobra, sorry.
No ja pierdolę. Wszystkie strzały obok lecą, nie?
Ona się zbustowała, ale okej.
Pokurwi mnie! Nie wiem. Powiedział, że nie.
Ej, eskacz, ej, eskacz. Zamknij mordę!